Patrzcie, przyszłam do kotków. No to popatrzcie. Trzy już wyszły. No, Lubisia wyszła, to brawa. I na przykład Miłowit. <laughs> Tak? No cześć, patrzcie, jak on ma fajną buzieńkę płaską. Wszystkie mają taką płaską tą buźkę. Niesamowitą. <laughs> A gdzie jest jeszcze jeden? Jest tam. Jest, mamusią. No i takie tutaj zbiegowisko się robi, słuchajcie. Z jaskini wychodzą. Tu kolega jest oczywiście najwspanialszy z nich wszystkich. Najwspanialsi, najkochańsi na świecie. Zaraz mu puścimy motyla. Motyla noga, tak? Och, ty piękności. Co tam się dzieje? Czekajcie, zakropimy oczko małej dobrawce. Jak już wyszła. Pokaż, masz oczko piękne, ale chyba trzeba pokropić, żeby nie wróciło tam to coś, co było. O, jakie piękne oczy. Co ta ciotka chce, prawda? No dzień dobry. Dzień dobry, a co to mnie tu witają? Jeden, drugi, trzeci. A to głód panuje, wszystko zjedzone w miseczce. A co ty, miłeczko? A co ty, kochana? A co ciebie wzięło na syczenie, powiedz? Niuńka. No wiecie co? Co ona robi, kochanie? Co ona robi? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Będziemy zaraz się bawić. Będziemy ładnie się bawić wędeczką. Czekaj, a może tą? Popatrz. A ja zaraz zobaczę, gdzie, gdzie takie ciunia. Patrz, jaka się zrobiła. Odkarmiła mięsem, tak? A ona, proszę, jak mi się odwdzięcza. No i znowu będzie szukanie domu dla takiego złośliwca. Ty przecież ty jesteś... Ojej, dzień dobry, dzieciaki. Ważymy was. Ważymy was i, i zobaczymy, czy wy ładnie przybieracie na wadze. Bo jak nie, to będziemy was dokarmiać, tak? No dobrze. Dobrze, dobrze. Będziemy was dokarmiać. O, dzień dobry. Ojej. Taki kotek? No czekaj, maluszku, widzisz, muszę, muszę się nimi zająć, muszę je poważyć. Okej. Próbujemy. Czy dziecko rzeczywiście jest głodne? Czy nie? Pokaż mi na ręce. Nie, idealna jest temperatura. Proszę. No, cześć.
Nie. Plucie. Plucie, tak? Nie, absolutnie. Absolutnie. Sprzeciw. Sprzeciw niesamowity. Wracaj do mamy, a ja poszukam jeszcze jakichś innych dzieci. A gdzie jest Rudas? No, gdzie jest Rudasek? Pokaż. Jesteś, to chyba ty. To chyba ty jesteś. Są dwa Rudaski, są. Niepotrzebnie ciotka leci robić, jak tak przytyły dzieci, nie? Uwaga. trzysta osiemnaście. Nie no, rewelacja po prostu. Rewelacja. Cio, kochanie. Chodź, zobaczymy na tobie, spróbujemy, czy ty masz ochotę na takie sztuczne mleczko. Co, masz? Hmm? Nie, to takie udawanie. Dobrze, dam mamusi, mamusia sobie wypije. No tak, kochanie, tak. Ojej, ojej. Dzieci po prostu wychodzą do mnie, żeby się ze mną przywitać. Dlatego miauczą. A czy to dziecko chce mleczko? Chodź, zobaczymy. Ja mam tu miseczki innej. Chodź. Chodź, zobaczymy. Chodź. No. Uwaga. Hop. Plosie. No próbuj. No, to dziecko chciało mleczko. Tak? No super. Chciałeś? Pięknie. No widzisz, nie jest to to samo, prawda? Ale zawsze można popić. <laughs> No ślicznie. Dobrze, a drugą buteleczkę mleczka damy zaraz mamuśce. I niepotrzebnie ciotka tutaj robiła to wszystko. A mamy tutaj drugi słoiczek. Mamusia bardzo chętnie pije, także zobaczymy, czy będzie chciała. Teraz wprawdzie karmi, więc teraz raczej nic z tego nie będzie. Ale ona tak lubi sobie podczas karmienia też coś podjeść. No, zobaczymy. Hmm?
Patrz, mam mleczko dla ciebie. Widzisz? Chcesz? Hmm? Ona lubi. Ty też chciałeś, tak? No widzisz, ja jej przelałam i już. No masz tu. No proszę, jak ona lubi to mleczko. To jej trzeba robić. No. Co wy tam tak piskacie? Co wy tam tak piskacie, maluszki? Pięknie się opiekujesz, wiesz, Miłeczko? Tylko czemu ty na mnie zaczęłaś syczeć? Czy ja mam jakieś szczęście do syczących mamusiek? No, dopiero jedna pojechała taka sycząca. Dobrze, masz tu jeszcze stąd troszkę. Tak, coś tak nie da, wiesz? Muszę to inaczej zrobić. Ojejku, jejku, proszę. Okej, to pójdzie do mycia. To pójdzie do wyrzucenia, to pójdzie do mycia. I to pójdzie do mycia. Tu sobie wystawię. Okej. Dobra. Zaraz się pobawimy, żabciu, wiesz? Chodź, ciebie zważymy jeszcze. Ile ty ważysz, maluchu? Ojejku, to też pójdzie do mycia. No zobaczcie, jak zaczęła na mnie syczeć, a taka była potulna. Mam nadzieję, że pójdzie nam troszkę lepiej niż z Waleską, która do ostatnich chwil nie odpuszczała i dalej tam u pani Bożenki pokazuje, co potrafi. Ale o tej Milce przecież dostała imię, dlatego że była taka miła, nie? Niesamowite zjawiska się tu dzieją. Prawda, kochanie? Chodź, stwarzymy ciebie teraz. Chodź na tu, a potem się pobawimy. Chodź no. Chodź no tu. <laughs> Dobrze, dobrze. Czekajcie, gdzie by to dać, żeby było widać, jak my się bawimy. Może tu? Apsi, mam go. Mam go, wsadzam go. Uwaga. Kilo pięćset. To wcale nie jest taki duży kot, jak myślałam. Kilo pięćset to co to? Jak one, to tylko troszkę więksi, prawda? Ile razy? Ile razy jesteś większy, żabciu? No, ile razy? Będziemy się zaraz bawić. A potem posprzątamy kubetki. Damy ci to. I jakoś nam zejdzie znowu kolejny dzionek. Kolejny dzioneczek nam zejdzie. O, widzisz? Tu posprzątamy i będziemy się z Wisiulkiem bawić. Tak, Wisiuleczku? Dobra. Ja tu chodzę jak taki bocian wśród tych wszystkich rzeczy. Ale tak to już jest. Nie umiem inaczej. Nie może być idealnie wszystko poukładane. Musi być bałagan. <laughs> No jakoś tak, żeby było widać kotka. Kotka szprotka. Kotek szprotek ładnie się bawi. A może wolisz tą wędeczką? Którą wolisz? Może tą? Ta jest może lepsza. Taka kolorowa. To jest chyba twoja już, co? Dostaniesz ją. Dostaniesz ją w posagu, jak pójdziesz do nowego domku. Kiedyś. Kochany taki koteczek. Wesolutki jak szczygiełek. Wesolutki. Tylko półtora kilo. Ja już myślałam, że to z dwa masz. A ty jesteś jeszcze malutki. Ale to ostatnie momenty, bo zanim się nie obejrzymy, już będziesz miał dwa kilo. <laughs> Piękna kocinka, piękna. Miłka karmi swoje kluchy. Ciekawa jestem, czy kluchy już zaczynają wychodzić. Chyba tak. A to ciotki powiedzą na pewno. Tak? Hop, hop.
O, dawaj. Tak jest, brawo. Brawo, kochanie. A co powiesz na taką zabawę? No, popatrz. Widzisz? <laughs> Śpią, sielanka. Ale widzicie, jaka mama jest uparta. Nie dało się jej zatrzymać w tej klatce. Po prostu któregoś dnia postanowiła, że dalej tam nie będzie. No i dlatego tak dużo tych kociąt właśnie w takim wieku około dwa trzy tygodnie się gubi. Gdzieś tam są znalezione pojedyncze, bo mama je przenosi pojedynczo i gdzieś upuści, przestraszy się czegoś, potem nie może znaleźć. I taka była historia Muszelki. Na pewno. I jej rodzeństwa. Ti, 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 ti. No to chodź, teraz to. Ta jest też fajna, ta jest fajowa. Trzeba kotka troszkę wybawić. Ale jeszcze jak coś się będzie działo, to jeszcze nagram, bo nie ma co was trzymać już na takim filmie. Także dobranoc.